Oto trzy filmy animowane, które możesz obejrzeć ze swoim crushem, kiedy on jeszcze nie wie, że jest twoim crushem. Żaden z tych filmów nie jest bezpośrednio o miłości, więc w razie czego jest opcja odwrotu, ale każdy ma potencjał do wprowadzenia romantycznej atmosfery. Zacznijmy więc od numeru 3, a jest nim Mega Mocny. Historia z perspektywy złola, z charakteru podobnego do Thundersztyca. Na dodatek bardzo romantyczna. No i w ramach zabawy możecie szukać screena z tego mema. Memy łączą ludzi. Numer 2. Suzume, czyli o, twój crush jest sztywny? No przynajmniej nie jest krzesłem, lol. Główna bohaterka, tytułowa Suzume, musi jednocześnie uratować Japonię, siebie i swojego crusha, od którego cała ta historia się w sumie zaczęła. Na dodatek kolesia zamieniła w krzesło i nie wiadomo, czy będzie w ogóle można go naprawić. Mamy tu więc historię opartą na gęstej akcji, gdzie stawki ciągle są bardzo wysokie, a fabuła przeplatana jest momentami wytchnienia z fantastyczną muzyką. Na dodatek związek między głównymi bohaterami rozwija się nam w tle. Jeśli chcesz filmu, który wgniecie cię w fotel, ale jednocześnie da romantyczny posmak, to polecam. W końcu przechodzimy do tego, na co wszyscy czekali, czyli numer 1, Droga do Eldorado. Ci, co jeszcze nie oglądali tej produkcji, muszą zapamiętać, że ten film to przebudzenie dla wielu osób bi. Fabuła opowiada o dwójce przyjaciół, którzy niechcący wyruszają w podróż i stają się bogami. Bardzo haba haba bogami. Świetna animacja 2D, muzyka komponowana przez Eltona Johna i komediowe motywy przykuwają do tego filmu na stałe. Na dodatek mamy tutaj kilka pikantnych jak na animację dla dzieci scenek z najbardziej hot animowaną babą, jaką widziałam w życiu. 10 na 10 obejrzałabym jeszcze raz. A na koniec powiem tylko jedno. Nie masz psychy, żeby oznaczyć swojego crusha.